Cześć, nazywam się Adam Kopeć i jestem między innymi trenerem szybkiego czytania. Dzisiaj trochę o higienie czytania, czyli o warunkach zewnętrznych, które wpływają na Twoje tempo czytania, ale również na efektywność zapamiętywania. No i pierwszym, najważniejszym, to jest światło, oświetlenie. Słońce, światło słoneczne jest najlepsze do tego, więc jeśli możesz skorzystać z niego, korzystaj. Jeśli masz ochotę, możesz właśnie nawet czytać na zewnątrz, w parku czy w jakimś miejscu dobrze oświetlonym. Ale ponieważ mieszkamy w Polsce, z tym światłem nie zawsze jest tak fajnie. Albo są dni pochmurne, albo słońce szybko zaszło za horyzont. I wtedy trzeba wykorzystać sztuczne światło. I tu najważniejsze jest jedno, górny, żeby uzyskać ogólny poziom oświetlenia, oraz przydaje się też dodatkowo jedno z tyłu, żeby dodatkowo oświetlić Ci biurko. I je najlepiej umieszczać z tyłu po przeciwnej stronie do Twojej dominującej ręki. Jeśli moja jest prawa, to to dodatkowe źródło światła powinno być mniej więcej tu z tyłu dla mojej osoby. Ok, jeśli masz już dobre światło, no to super. Co jest dalej bardzo istotne? Tlen, szczególnie dla Twojego umysłu. Ten mały narząd, bo stanowi zaledwie dwa procent masy całego Twojego ciała, zużywa dwadzieścia procent energii i około dwadzieścia pięć procent tlenu. Więc jeśli tylko możesz, wietrz pomieszczenie, w którym się uczysz. Dostarczaj świeżego powietrza, czyli tlenu dla Twojego mózgu. Niech on ma to, czego potrzebuje. Dodatkowo tu wychodzi postawa prosta, a właściwie najważniejsze to jest właśnie, żeby był prosty kręgosłup, bo jeśli zginasz kark, to co się dzieje? Ty blokujesz tętnice szyjne, czyli mniej krwi dopływa do Twojego umysłu, czyli też mniej tlenu i mniej substancji odżywczych, które są bardzo istotne dla Twojego umysłu. Więc zadbaj o odpowiednią pozycję. Też zastanów się, jak wygląda student zainteresowany wykładem. Wyobraziłeś sobie? Czy on nie wygląda mniej więcej tak? Patrzy się i tam jeszcze może coś notuje. A jak wygląda student niezainteresowany? Przeważnie wygląda tak.
Tak? Który z tych studentów więcej zapamięta z wykładu? Oczywiście ten bardziej zainteresowany. Ale coś jest ciekawego, bo to działa w obie strony. Jeśli ty jesteś zainteresowany, twoje ciało automatycznie dostaje sygnały, żeby przyjąć właśnie tą zainteresowaną postawę ciała. Takiego myśliciela, powiedzmy, tak? Ale jeśli jesteś znudzony, no to też. Też sygnał od umysłu. Ale ty możesz dać sygnał, żeby samemu przyjąć taką postawę ciała. I wtedy, jeśli przyjmiesz postawę myśliciela, zaczniesz oddziaływać na swój umysł. Twój umysł zacznie lepiej wchłaniać informacje, ponieważ ciało daje mu sygnał, że dzieje się coś interesującego. Tak? O, i tu bierzemy sobie tekst dalej. Higiena czytania to też na przykład odległość tekstu. Około pięćdziesiąt centymetrów. Tak naprawdę chodzi o to, żebyś widział wyraźnie wszystkie słowa, czyli odpowiednio dla Twoich potrzeb. Dodatkowo właśnie fajnie tekst trzymać mniej więcej pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Dlaczego? Ponieważ wtedy zarówno wyrazy na górze strony, jak i na dole są w tej samej odległości od oczu. Czyli Ty mniej męczysz Twoje oczy, mogą dłużej pracować. A jak przeważnie na biurku leży płasko, no to tu jest bliżej, tu jest dalej. No po co dodatkowo męczyć oczy, jak możesz podłożyć sobie coś pod książkę i uzyskać ten kąt. Twoje oczy będą lepiej pracować. Twoje oczy właśnie są najważniejsze przy czytaniu, bo przecież przez nie właśnie idzie ta informacja, tekst, oczy, mózg i w zależności od tego, czy jest wokalizacja, subwokalizacja, to albo idzie od razu na zrozumienie, albo jeszcze idzie do ucha i ucho znowu do mózgu i dopiero idzie na zrozumienie. Ale taka właśnie jest droga. No i też pamiętaj, no, zdrowie jest bardzo istotne. Każde wahania, jeśli chodzi o twoje zdrowie, odbijają się też również na twoje efekty w pracy czy podczas czytania. Więc kontroluj, dbaj o swoje zdrowie. Co tu jest też dla umysłu bardzo ważne. Twój umysł to w około osiemdziesięciu procentach. Tak, napiszę, bo to jest istotne. osiemdziesiąt procent twojego umysłu to H dwa O, czyli woda. I to jest dla twojego umysłu bardzo ważne. Przed nauką często warto nawet wypić jedną szklankę czystej, niegazowanej, no, najlepiej mineralnej wody i twoje wyniki się poprawią. Dlaczego? Bo bardzo dużo osób Działa i funkcjonuje odwodniona. Jako od, na pewnym poziomie odwodnienia. A naukowcy już dawno to zbadali, że im bardziej jesteś odwodniony, tym gorsze, tak samo, tak, odwodnienie większe, tym gorsze są również Twoje wyniki. Narysuję inni, tak? Twoje wyniki też spadają wraz z Twoim odwodnieniem. Czyli jak wypijesz wodę, to się nawadniasz i tak samo Twoje wyniki też rosną z powrotem, odbijają. To jest bardzo istotne. I wyobraź sobie, że poziom dziesięć procent odwodnienia już jest bardzo szkodliwy dla Twojego organizmu. Przy zaledwie takim procencie, dziesięć procent, no to jedna, zaledwie jedna dziesiąta. pięćdziesiąt procent, jeden na dwa sygnały elektryczne w Twoim ciele nie docierają na miejsce docelowe. Dlatego tak istotne jest picie wody H dwa O. Najlepiej mineralnej, czystej. Właśnie w takiej postaci. Woda mineralna. Najlepsza. I co jest jeszcze ciekawego, że właśnie jednym z objawów odwodnienia jest na przykład senność. Czasami, żeby pozbyć się senności, wystarczy wypić też szklankę wody. Wypij szklankę wody, żeby pozbyć się senności, wypij szklankę wody, żeby zwiększyć swoją efektywność, zarówno podczas czytania, nauki, jak też i w pracy. Więc pamiętaj o higienie czytania, o wpływie warunków wewnętrznych i zewnętrznych na Twoje wyniki.